Cześć! Witajcie z tej strony Marcinek, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Kontynuujemy sobie oczywiście fabułę, gramy przecież w grę A Plague Tale Innocence. No ostatnio co? Ostatnio na odcinku walczyliśmy sobie tutaj dosyć długo z tym pudłem, czy jak to zwał, z tą podstawką, bez której byśmy tutaj się absolutnie nie mieli szans wspiąć. No i powiem wam szczerze, że tutaj mnie cofnęło troszeczkę do tyłu, bo punkt kontrolny właśnie był tam w tamtym miejscu przed tym jak jeszcze szczury oczywiście panoszą się w okolicy tej podstawki, tak? Więc działamy sobie dalej, no i zaraz wejdę tutaj już chyba na teren uniwersytetu. Poznaliśmy też w ostatnim czasie, słuchajcie, taką nową broń, także nasze tutaj nazywa się Odoris oczywiście. I tutaj mamy jeszcze dwa miejsca, także koło zaczyna się zapełniać. Jest to bardzo przydatne, oczywiście rzucamy na przykład w dane miejsce, jeżeli jest taka możliwość i szczury tam lecą na jakiś czas i później, gdy to się wypala, no to już wracają na swoje miejsce. Jest to całkiem spoko umiejętność. Także wydaje mi się, że nieraz jeszcze nam się przyda. No i będziemy za chwilę ruszać. Oczywiście składnikiem tej substancji jest coś tam, jakiś część tkanka szczurza czy coś takiego i dlatego one tak reagują w ten sposób. Powiem wam szczerze, że no, utożsamiając się z Amicją, tęsknię już troszeczkę za Hugo. No chciałbym, że nie wiem, czy będzie w ogóle okazja jeszcze, żeby tutaj sobie tak polatać w takim gronie właśnie większym z Lukasem, z Hugo tak na bogato, bo raczej zbliżamy się do końca gry. Ale jak ja to zrobię tak na spokojnie, to wydaje mi się, że spokojnie, jeszcze kilka ładnych odcinków powinniście zobaczyć. Także no <laughs> troszeczkę emocji zaraz pewnie będzie. No nie wiem, czy będzie jakaś pokazówka, pewnie nie, ale musimy na pewno przejść przez tą bramę. No co? Także przypomnę jeszcze, że oczywiście ta Merli poszła po Artura. Zobaczymy, czy w ogóle nie wiemy, co się z nikim dzieje, nie? Ani z Lukasem, ani z Hugo. No dobra, opuśćmy w końcu to miejsce. No i zobaczmy, słuchajcie, co tutaj będzie się działo. No na pewno już jesteśmy blisko tego uniwersytetu, właściwie to pod nim, bo tutaj, no to jest ten teren już, nie? Dobra, więc wchodzimy sobie oczywiście do środka. No i zobaczmy.
Tutaj, o, jakieś drzwiczki będą. Dobra, ja sobie pozwolę tutaj zboczyć, bo mamy, słuchajcie, takie dodatkowe rzeczy do zebrania, więc tutaj Amicia, schylaj się. No i zbieraj, póki możesz. Zobaczmy sobie, czy to jest ten stół. Wygląda, myślałem, że to jest ten stół warsztatowy, gdzie możemy sobie ulepszać te swoje bronie, tak, powiększać kieszenie i tak dalej. No ale tutaj nic takiego nie zrobimy, więc musimy chyba podejść. Tu będą jakieś drzwi. Jezu, jak ja się jąkam dzisiaj.
My God, what happened here?
Dobra. No, tutaj mamy, widzimy jakiś mieszkaniec pewnie był nieposłuszny i inkwizycja stwierdziła, że o, tutaj mamy jakiegoś psa jeszcze, zobaczcie. Podobny do tego naszego lwa. No szkoda, że lwa już ogólnie nie ma z nami, nie? Pamiętacie, na samym początku serii właśnie z gry mieliśmy tam, no byliśmy ze swoim psem i potem ta czarna zaraza, chyba zwana szczurami, no pod ziemię wzięła tego psa, zabrała. No i tak się skończył jego żywot. Zobaczmy, tutaj musiało być jak gdyby przed kilkoma minutami wstecz, tutaj dosyć ładnie, ostro. No dobra, idźmy sobie oczywiście dalej.
I'm getting closer. Your book better really exist, Lucas.
Naprawdę istnieje, Lukasie, no tak. Mamy tutaj te magiczne wrony, którymi się zachwycałem. Pamiętacie, jak pierwszy raz zobaczyliśmy te wisielce, no naprawdę piękny, piękny klimat. I tutaj ta pora dnia też przypomina, te wrony nam właściwie nawiązują do tego, nie? Pięknie to wygląda, nie? Tylko brakuje oczywiście wisielca, nie? A nie wiem, czemu nie powiesili jednego ciała tutaj gdzieś na tle tych wron pomiędzy tymi budynkami. No dobra, skupmy się troszkę na grze. Mam nadzieję, że się rozgrzeje, bo jakoś dzisiaj mi się, powiem wam szczerze, jąkanie załączyło, a to jest bardzo, bardzo rzadkie u mnie. Właściwie nie występuje. No dobra, tutaj nic, słuchajcie, nie, raczej nie ugramy i trzeba będzie chyba tutaj jakoś... Tam mieliśmy te drzwi, ale tutaj też chyba nam pokazuje koło, nie? Żeby przeskoczyć. No dobra, idźmy sobie, zobaczymy dalej.
Oh Lord, the sick, they've slaughtered them.
Może wybili ich w pień.
The rats! They've unleashed the rats!
Dobra, oni wypuścili szczury, pomóż mi.
<laughs> Help me!
I can't. I'm sorry.
Kto to tam się odzywał? Nie widziałem. Nie wiem. Nie widziałem, żeby ktoś się podnosił, ale ktoś tam umierał pewnie. Nie dostrzegłem.
I can't believe it. They used the rats against the Sick.
No tak to się dzieje. No dobra, zobaczymy, gdzie jesteśmy już chyba na terenie tego uniwersytetu. Chociaż cholera wie, już sam nie wiem, gdzie ja jestem. Dobra, mamy tutaj ten składnik. Tylko co mnie dziwi, że nie ma na razie wrogów. Może być tak, że to będzie taka no, cisza przed burzą. No ale zobaczymy jeszcze, jak to się...
What have you got to say that's so important, screeching the whole time like that?
Dobra, wywołałem wilka z lasu.
They'll give you a reason to yell once you're in the Bastion. You'll see. They'll cut you up real good.
Potną was jak świnie. No dobra.
Odorous. I could try.
Teraz możesz wystrzeliwać odory w kierunku przeciwników i przyciągać do nich szczury. Aha, tutaj nam system podpowiada. Jezu, jaki ja ślepy jestem. W ogóle nie widziałem go. Myślałem, że to zlewało mi się z tym, z budynkiem. Nie wiem. W ogóle nie zauważyłem tego przeciwnika. No dobra, nieważne. A musimy tutaj użyć Odoris. Próbujmy rzucić może w niego. No i te szczury się... Tylko właśnie, czy jemu w czachę, czy... Dobra, rzućmy po prostu w niego, bo to jest chyba obojętne. No właśnie.
It worked.
Teraz musimy szybko, szybko. To jest też czasowa, chociaż czasówka, ale jak dopóki...
Call it mercy.
Dobra, mamy kolejnego wroga. O, tutaj są bardziej elitarni, zobaczcie.
All the others will soon be set.
Taką tarczą. Czekajcie, ja muszę się chwilę ogarnąć. Napić się kawy. Powiem wam szczerze, że jakbyśmy tam się troszeczkę przed chwilą no guzdrali, że tak powiem, to chyba te szczury by nie wróciły, no bo one wracają, jak rzucamy na przykład miejsce i nic tam nie ma, nie? Tylko po prostu jest substancja, substancja się kończy, no i wracają na swoje miejsce. Tam było ciało, no to tak jak w przypadku, jak już nieraz zrzucaliśmy nawet na przykładzie chociażby wisielca, nie? Jest to, no może to nie trwa nie wiadomo ile, ale raczej takie ciało, zanim takie ciało oskubią, no to troszkę musi zejść tego czasu, nie? Dobra, no mówię, no troszeczkę mi brakuje tutaj, słuchajcie, towarzystwa, co
They'll all end up on the other side.
Hugo w ogóle, Merin, nie?
Go there anymore because it
Możemy już patrolować, bo kurewsko cuchnie.
You're lucky you can still smell something.
Dobra. No to co? Tutaj muszę jakoś się przedrzeć w końcu. Tutaj możemy przeskoczyć, ale zobaczmy, tutaj mamy jeszcze jakiś składnik. No dobra, no to ruszajmy powolutku, zobaczymy, co tu się stanie. No brakuje mi, mówię, ja już poruszałem ten temat, żeby tutaj u Amicji taki, jeśli chodzi o mechanikę gry, żeby tutaj no miała jakieś tam umiejętności, potrafiła uderzyć tak znienacka, nie?
I could lure the rats away from the bridge.
Wybawić szczury. No dobra, zejdźmy tutaj, zobaczcie. Dużo tych psów mamy podczas tego odcinka. Dużo tych psów, także no... Chociaż ten lew nie był sam. Oczywiście nie było to fajne, że stracił życie, ale... No dobra, już nie pomożemy naszemu pieskowi, ale musimy tutaj...
Must make him move away from the light.
Muszę sprawić, by odszedł od światła. No tak, jest pod światłem, no to może mu coś, słuchajcie, rzućmy. O, tutaj możemy rzucić chyba zwykłym po prostu kamieniem. I te szczury powinny tam do niego... Właśnie, myli mi się kontrol.
That noise.
O kurde. Źle to zrobiłem. Ja pierdzielę. Kurde, nie wygram teraz z nim. Aj, mogłem się schować, on jest tutaj czujny. Doris. Ajajaj, zawaliłem. Dobra, jeszcze raz. Mówię, coś znowu mam jakiś kryzys cholerny.
Why? Because it's too late for you. Call it mercy. But don't worry. All the others will soon be saved.
Dobra, on go po prostu utopił, nie?
Water! They'll all end up on the other side. We can't patrol there anymore because it fucking stinks.
Tak mi się wydaje, że ten strzał już mógł być na tyle mocny, jeszcze tam może chłopina nie umiał pływać. No dobra, teraz spróbujmy to zrobić jeszcze raz. Ja tutaj... No nie wiem, no muszę chyba się lepiej schować. Mi się wydaje, że tutaj dobrze to robiłem, tylko że byłem za bardzo wychylony.
Huh? What's all that noise?
Teraz asekuracyjnie sobie weźmy Odoris.
I could lure the rats away from the bridge.
Well, well.
O, właśnie o to chodziło, ale zobaczcie, on usłyszał, jak już nacisnąłem prawy przycisk myszy. Chyba pierwszy raz, może drugi się zdarzyło na przestrzeni właśnie gry całej. Widzicie, trochę im to czasu zabiera, zobaczcie. Teraz chyba zjedzą całego człowieka. No na razie sobie chodzą tutaj. Dobra. Idziemy do światła.
Still here? The Episanguis Cages. This is not just an evacuation.
Dobra, zobaczmy, co tam dalej nas czeka. Widzimy już teraz wroga kolejnego.
We're all going to get ill hanging around.
Wszyscy tutaj pomrzemy, tak?
Passing it down from one sick bloke to the next, right up to the Grand Inquisitor. There'll be no one left.
Shut the fuck up! Stop crying! I don't want to hear another peep out of you.
No tak, mamy tutaj dwóch przeciwników. Więc muszę przemyśleć temat. A tutaj mamy ogień. Ale tutaj chyba trzeba obejść, bo zobaczcie, mamy tutaj tą uliczkę, nie? Jakąś. Można chyba ich obejść, nie trzeba ich tutaj zabijać raczej. No, może tutaj jest akurat. Powinniśmy chyba iść, nie? Może trzeba było, no mieliśmy takie przypadki, że wystarczyło tam obejść, nie? Bo raz, że nie było sensu i nawet tam nie było drogi chyba odpowiedniej.
It's one of those alchemist carts.
To jeden z wozów należących do alchemika.
There must be something useful in it.
No dobra. Jezu, ile tu szczurów, zobaczcie. Nie mam pomysłu, co tutaj zrobić z tymi szczurami. Dotrzyj do uniwersytetu. Jezu, co ja zrobiłem? Chyba muszę się wycofać, bo tutaj, słuchajcie, nie wiem, czy tędy możemy przejść. Jest masakrycznie dużo tych szczurów. Tutaj mamy jakieś okno. No nie wiem, chyba nie tędy w ogóle idziemy. No ale jakbym poszedł tam, to co mi to da, słuchajcie. Spróbujmy ich zlikwidować z daleka. Devolantis. Nie, no tutaj. No tutaj chyba trzeba właśnie przejść.
Bo jak ja tutaj rzucę, czekajcie, wróćmy sobie jeszcze raz. Chyba tam, tutaj musimy gdzieś przejść. Jakoś, no najlepiej by było ich zlikwidować, słuchajcie, ale jak jednego zaatakuje, to drugi też się chyba dowie o tym. Tutaj mamy dzbanek, można odwrócić uwagę. Powiem wam szczerze, że nie wiem, muszę chwilę pomyśleć, jak tutaj to sobie zrobić. Wiecie co, ja spróbuję go zaatakować normalnie.
Give me a weapon. I'll be right back. There's someone here!
Kurde. Dogonił mnie. <laughs> Ach, dwóch ciężko. Dwóch ciężko tutaj przejść. Nie, no bo nie mam pomysłu, słuchajcie. Tam coś na wprost trzeba zrobić, tylko jak ich tutaj ominąć w miarę fajnie. A jakbyśmy w tego... O, ten nie ma kasku, może trzeba od tego zacząć, słuchajcie, jakbyśmy w niego walnęli.
It was you. You're not getting away this time.
O, Doris, szybko! O kurde. No bo szczury tu nie przyjdą, bo mają tego. Mają za dużo światła, nie? No dobra, ale jeszcze raz spróbujmy. To było chyba dobre rozwiązanie. Aha. Devolantis. No, tego sobie kamyczkiem załatwię.
Well, look what we have here.
Kurde, ale on biegnie szybko. O, ale nie widzi mnie.
So, there you are.
Kurde. Nie mam pojęcia, jak to zrobić. Wypaliłem się w tej grze. <laughs> Nie, no na spokojnie. Musimy szybko na Devolantis. Devolantis jest poniżej. Dobra, teraz spróbuję lepiej wypaść.
It was you. You're not getting away this time.
No, ładuj. Kurde, to nie to? Ja pierniczę, no musimy go pokonać. Ich. Jakoś trzeba. A!
What's your... Hey, what are you doing? Finally.
I teraz kamień. Kamień! Dobra, no tak to chciałem zrobić, tylko brakowało mi po prostu, no nie wiem, zdecydowania, szybkości i lepszego skupienia. No dobra. No i tak chyba powinienem to zrobić na samym początku. No ale myślałem, że jest jakiś sprytny sposób. No nie wiem, może był, ale wydaje mi się, że nie, że trzeba było ich załatwić. No bo tutaj próbowałem wejść, ale tam nie ma chyba sposobu na rozwalenie tych szczurów. No to co? No to tutaj zobaczmy co. Tam nie było żadnej drogi, tylko ona mówiła na pewnym etapie, tam ona powiedziała o tym wozie, myślałem, że może jakoś trzeba się przedrzeć, ale raczej nie. Tutaj mamy promień światła, więc tu musimy sobie wejść, zrobić drogę. Dobra. Tylko ten promień też tutaj jest na pewną odległość. Dobra, no to użyjmy sobie naszego Devorantis. No zdążę dobiec, nie? Nic tutaj się nie stanie. Czemu te szczury tu... Dobra, teraz dopiero.
You there? I'm burning up <coughs> inside. Tell me what to do.
Umierający człowiek.
I don't know.
What?
Oh no, don't drink that.
Ja pierdzielę. Coś ty wychlał, chłopie.
Oh, this is a nightmare. Come on, be brave. The university must be close.
Dobra, i gdzie ja mam iść tutaj, słuchajcie? No nie wiem, pójdźmy sobie może w lewo. Tutaj raczej nic ciekawego nie będzie, no ale może coś znajdziemy, a nuż. A nuż może się uda. O, bo tutaj jest ogólnie uniwersytet, nie? Także to jest ten uniwersytet.
Vitalis, the butcher who killed my father works for you. His blood is on your hands too.
Tutaj mamy już wrogów, nie? Dotrzyj do uniwersytetu. Ale ja się cofnę, może tam coś znajdziemy ciekawego. Słuchajcie. Ale tutaj raczej nie ma drogi za bardzo.
Dobra, trzeba będzie tutaj jakoś pokombinować. Widzimy, szczury są, ale tam już możemy wrzucić w te zawieszenie, także będziemy sobie kombinować na kolejnym odcinku. Myślałem, że będą trochę lepsze wyniki, ale jeszcze jakoś od poprzedniego odcinka mnie troszkę <laughs> chyba trzyma. Także trzeba będzie w końcu się ogarnąć. Troszkę nie widzę tych wrogów, powiem wam szczerze. Dziś pojawiliśmy się, wszedłem tutaj na ten taras i tak patrzyłem na ten uniwersytet. No byłem troszkę w tyle, nie? Także mogłem nie widzieć, ale mówię, troszkę muszę bardziej być skupionym, patrzeć bardziej, rozglądać się, no i powinno być dobrze. A tam myślałem, że trzeba, właśnie nie wiedziałem, jak tych wrogów obejść, no i w końcu się zdecydowałem na taką heroiczną, heroiczną walkę z nimi. Na początku trzeba było właśnie tego bez łysego, bez kasku zlikwidować, tylko też jakoś nie, mimo że gram już długo, jakoś mi ciężko opanować tę mechanikę czasami tutaj naprawdę, no bo nie jest to na wysokim poziomie, naprawdę. Czasami ta proca jakoś tak no nie słucha nas tak jakbyśmy chcieli, mi się wydaje. Oczywiście może być tak, że czasami źle coś robię albo za wolno, ale są takie przypadki, że mam jakiś tam plan, no i ta broń jakoś nie słucha, albo mamy złe położenie, ale powinniśmy z takiego położenia, gdziekolwiek jesteśmy, spokojnie, szybko naładować tą procę, naciągnąć, jakoś puścić, no i to powinno jakoś grać, nie? No, ale to był też taki trudny moment, bo mieliśmy blisko siebie dwóch przeciwników, także no kilka razy tutaj no to kosztowało utratę życia właśnie. Najpierw poszedłem do tych szczurów, niepotrzebnie tam poleciałem, no i tak się skończyło, jak się skończyło, ale najważniejsze, że dochodzimy w końcu, słuchajcie, do tego uniwersytetu. Ja zaraz będę brał się za nagrywanie kolejnego odcineczka, także już będziemy raczej na nim, na kolejnym w uniwersytecie właśnie, no i zobaczymy, co tam się będzie działo. Także widzimy się już niedługo. Zapraszam oczywiście na Discorda, link w opisie pod każdym filmikiem najnowszym, także do następnego i cześć!